Tak twierdzi w dużym telewizorze jakiś ubrany, wiesz, na biało i jeszcze z tytułem, wiesz, nos.
No tak, ale to jeszcze raz powtarzam, trzeba to wziąć pod mikroskop elektronowy i zobaczyć jego konfigurację z tego DNA. Co zostało?
A sądzisz, że oni tego nie mają? Myślisz, że tego nie mają? Pytam.
A słyszałeś kiedyś, żeby powiedzieli o tym?
Znaczy wiesz, powiedzieć to powiedzieli, tylko ja się na tym nie znam i ja im nigdy do końca nie dowierzam.
No nie, nie powiedzieli. Nigdzie nie powiedzieli, że pod mikroskopem elektronowym sprawdziliśmy i to ma... Co pokazano światu, to na samym początku, kiedy wyszło, że to jest <laughs> jednak celowo zrobiony, to pokazano to, co chyba było, z tego co ja pamiętam, w opisie patentowym.
No właśnie.
No więc właśnie. I nawet naukowcy hinduscy, którzy z jakiegoś powodu, ta praca już jest ściągnięta z internetu, którzy z jakiegoś powodu powiedzieli i pokazali, o ten wirus, to on wygląda tak, tak, tak i to są cztery fragmenty białek charakterystycznych, podkreślam znowu, dla HIV.
Paranoja.
To była pierwsza taka informacja. Tej informacji już